Wspólnie bezpieczni.
Jeżeli młodzież spędza dużo czasu przed komputerem, jeżeli właśnie wykorzystuje go do utrzymywania relacji, to ja bym tutaj zwróciła uwagę szczególnie na zasadę ograniczonego zaufania do osób poznawanych przez internet. Jest to rola rodziców, żeby uświadamiać dzieci, że nie wszyscy, z którymi kontaktujemy się przez internet, to są naprawdę ci, za których się podają. Tak? Tutaj mamy duże ryzyko niebezpiecznych kontaktów. Jeżeli chodzi o wakacje, no wakacje są zwyczajowo czasem, kiedy młodzież podejmuje częściej zachowania ryzykowne, również zachowania ryzykowne w sieci. Jeżeli chodzi o starsze nastolatki, myślę, że tutaj takim zauważalnym, rosnącym zagrożeniem jest sexting, wysyłanie sobie przez internet nagich, mniej lub bardziej nagich zdjęć czy filmików. I tutaj wakacje oczywiście sprzyjają, żeby tego typu sytuacji było więcej. Poza tym po prostu wizerunek w sieci. To jest bardzo ważna rzecz, o której mało, mało się mówi, że jak budować pozytywny wizerunek w sieci i jak czerpać z tych narzędzi, żeby były one dla nas korzystne. Pamiętajmy o tym, że młodzi ludzie są bardzo wrażliwi na punkcie swojego wyglądu, na punkcie tego, co inni o nich myślą. Jest to naturalne, rozwojowe zachowanie. I właśnie budowanie wizerunku za pomocą serwisów społecznościowych w tej chwili, no to jest głównie to, czym zajmują się nastolatki. Takie budowanie wizerunku może sprzyjać właśnie podejmowaniu zachowań ryzykownych związanych z pokazywaniem nagości, czy pokazywaniem różnych rzekomo śmiesznych zdarzeń ze swojego życia. Także tutaj chronimy swój wizerunek, chronimy swoją prywatność, dbamy o to, jakie zdjęcia wrzucamy do internetu, na jakich zdjęciach ktoś nas taguje. Także cała nasza aktywność, no, niech ona będzie skierowana na nasze potrzeby, a nie na rozbawienie gawiedzi.
Cała rozmowa do posłuchania w podcaście Wspólnie bezpieczni. Link znajdziesz w opisie pod filmem.